Nowy Orlean, USA i jej główna ulica.
Ze znanych mi miast stanowych najbardziej właśnie Nowy Orlean przypadł mi do gustu. Można tu dostrzec wątki historyczne hiszpańskie, ale przede wszystkim francuskie, bo to Francuzi na początku XVIII wieku zaczęli budować to miasto. Później Amerykanie odkupili od Francuzów, ale Anglikom to się nie spodobało i próbowali w styczniu 1815 roku odebrać stolicę Luizjany Amerykanom. Polało się dużo krwi po obu stronach frontu, ale tubylcy wyszli zwycięsko z tej walki, a trzeba powiedzieć, że było o co się bić. Było ono na ten czas czwartym miastem Stanów pod względem wielkości, no i bardzo atrakcyjnie zlokalizowane. Ale z drugiej strony położenie depresyjne dawało się we znaki mieszkańcom w przeszłości. Instalowanie ogromnych pomp do osuszania terenów, zapory itd. Nie zawsze chroniły przed podtopieniami. Pamiętamy niedawną destrukcję Nowego Orleanu po przejściu huraganu Katrina. Oglądany filmik udało mi się nakręcić jeszcze przed kataklizmem. Obecnie miasto odbudowuje się, potrzeba czasu i pieniędzy, by przywrócić dawną jego świetność i wyremontować to, co zniszczyła Katrina. Ludziom, którzy tutaj zginęli, życia nikt nie wróci. Wracają natomiast do miasta ci, którym udało się uciec przed katastrofą. Zanim nadszedł huragan Katrina, mieszkało tutaj prawie 500 000 ludzi, a w całej metropolii 1 300 000. Teraz dochodzi zaledwie do 500 000 mieszkańców.
Stolica Luizjany dzięki swojej różnorodności rasowej, kulturowej, architektonicznej jest niepowtarzalna w swoim klimacie. Muzyczną wizytówką tego miasta jest blues, ale na głowę bije go jazz, który właśnie tutaj się narodził. Ta właśnie muzyka rozbrzmiewa wszędzie i nie tylko w kultowych knajpkach i wytwornych restauracjach. Jeśli już mówimy o miejscu, gdzie można coś zjeść, to wspomnieć trzeba, że Nowy Orlean słynie ze wspaniałych potraw. Mówi się, że to dzięki ogromnemu zróżnicowaniu etnicznemu. Każda z tych nacji upowszechniła to, co jest najlepsze, co zasmakowało też innym.
Zresztą, co tu dużo mówić, Amerykanie słyną z innowacji, otwartości, odwagi, często graniczącej z ryzykiem. Oprócz licznych i wytwornych festiwali jazzowych, smacznej kuchni wielokulturowej, stolica Luizjany wabi turystów z całych Stanów Zjednoczonych, ale też i z całego świata na karnawał nowoorleański, jedyny w swoim rodzaju.
A to jest niezabogata dzielnica murzyńska, oddalona troszkę od centrum miasta. I takie walące się rudery to też Ameryka. To jest dzielnica murzyńska.
A tutaj mamy próbkę naprawdę amatorskiego baseballu amerykańskiego. A oto jedno z centrów handlowych.
Okej.
Kończymy wędrówkę po Nowym Orleanie i zapraszam na kolejny filmik, tym razem z kontynentu afrykańskiego.
I jeśli Mississippi, to statek pasażerski z takim to kołem. Bożyszcze dawnych filmów amerykańskich. Z tą jednak tylko różnicą, że tamte były parowe.